Drodzy bracia i siostry, dzisiejsze pierwsze czytanie i psalm pokazują nam historię Izraela, która jest bardzo podobna do naszej historii. Pan Bóg wybawił Izraela z Egiptu, prowadził ich przez pustynię, dał im doświadczyć swojej miłości, swojej opieki. Zobaczyli moc Boga w swojej historii, każdy też w swoim życiu. I kiedy przyszli do ziemi obiecanej, jak to słyszeliśmy parę dni temu, Jozue zaprosił ich do Sychem i tam zapytał ich, jeszcze przedstawiając całą tę historię, którą Bóg z nimi dokonał, komu chcecie służyć? Obcym bogom, tym, którym służyli wasi przodkowie po tamtej stronie rzeki, czyli po tamtej stronie Jordanu, czy temu Bogu, który was wyprowadził z Egiptu i który was doprowadził aż tutaj? Bo ja, mówi Jozue, chcę służyć właśnie temu Bogu, naszemu Bogu jedynemu. A i oni odpowiedzieli, dalekie to jest od nas, byśmy mieli służyć obcym Bogom. Chcemy służyć tylko naszemu Bogu. I widzimy, co się dzieje dalej w historii. Po śmierci Jozuego, być może także po śmierci wielu z tych, którzy składali te deklaracje, że chcą służyć tylko Bogu Izraela. Widzimy, co się dzieje, jak zaczynają iść za obcymi bogami, bo wybierają łatwiejszą drogę. Drogę, która bardziej odpowiada ludzkim instynktom, ludzkim wyobrażeniom o życiu, nie tę drogę, którą daje Pan Bóg i która owszem jest wymagająca, jest drogą zmagania ze swoimi słabościami, z oporem tego świata, który nas otacza, z tymi ludami, jak oni tam mieli, bo i my mamy obce ludy, w tym sensie, że mamy ludzi, którzy nie akceptują dróg Bożych. Mamy wrażenie, że jest ich coraz więcej, to się zwala na nas z różnych stron. Na nich zresztą też, tylko na zupełnie inny sposób. I co się okazuje? Wybierają to, co łatwiejsze. Wybierają łatwiejszą religię. Religię, którą wprost Pismo Święte, także ten fragment, który słyszeliśmy, nazywa cudzołóstwem, cudzołożeniem z obcymi bogami. I to nie jest słowo tylko przenośne, bo chodzi o dosłowne cudzołóstwo, gdyż ci bogowie to byli bogowie płodności i w świątyniach tamtych kananejskich uprawiało się nierząd sakralny, prostytucję sakralną, więc to było cudzołożenie, cudzołóstwo.
Także rzeczywiste, nie tylko obrazowe, nie tylko, że tak powiem, religijne, symboliczne. Wybierali, to Pan Bóg starał się ich zatrzymać, powstrzymać na tych drogach. Jak ich starał się powstrzymać? Tak jak stara się powstrzymać także i nas. Dając im sytuacje, w których widzieli, jak są słabi. I wtedy wołali do Pana. Bóg ich wysłuchiwał, ale jak mówi to Pismo, dalej, kiedy już im było znowu dobrze, znów wracali na swoje stare, błędne drogi do obcych bogów. To jest to ostrzeżenie, które Pan nam daje dziś, abyśmy byli Mu wierni, abyśmy nie dali się zwieść, bo te podstępy i pokusy są bardzo przemyślne. Były i wtedy, są i teraz. Dlatego dobrze, że jesteśmy tutaj i słuchamy tego słowa. Dlatego jest też ważne, abyśmy trwali przy Panu na modlitwie, aby On był na pierwszym miejscu w naszym życiu, abyśmy zaczynali dzień od Niego. To jest bardzo ważne, bracia i siostry, jak zaczynamy nasz dzień. Gdzie idą nasze pierwsze myśli? Gdzie idą nasze pierwsze gesty? Czy skupiamy się na sobie, na swoich potrzebach, czy na tym, co oferuje ten świat, czy na planach, jakie mamy na dziś, czy też otwieramy się na Pana Boga i ofiarowujemy Jemu ten dzień, prosimy Go, aby to On nas prowadził. Bo inaczej, jeśli nie On nas będzie prowadził, nie pójdziemy Jego drogami, to będzie tak z nami, jak z tamtymi i jak z tym młodzieńcem. Co będzie panować w naszym życiu? Smutek. Ostatecznie smutek. Gdyż świat i to wszystko, co on oferuje, jest tylko w stanie dać zaspokojenie i szczęście na chwilę. Często szczęście iluzoryczne, które trwa jakiś czas, ale potem kończy się smutkiem. Natomiast to, co Bóg daje, to jest szczęście i to jest radość, o której Pan Jezus mówi, że nikt wam tej radości nie odbierze. Ta wewnętrzna, głęboka radość, która właśnie pochodzi od Boga i od Ducha Świętego. Patrzymy na tego młodzieńca, który oszukuje sam siebie, bo wydaje mu się, że jest człowiekiem nie tylko pobożnym, ale ma piękne, że tak powiem, ideały i piękne pragnienia. Owszem, ma je, ale siebie nie zna. Przychodzi do Jezusa i pyta go: nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? I Jezus mu odpowiada: Zachowuj przykazania. On pyta, które? Dla nas jest oczywiste, że chodzi o 10 przykazań, ale dla niego nie, ponieważ Żydzi, rabini naliczyli 613 przykazań i wśród tych 613 przykazań jest to pytanie, które są najważniejsze, które mam zachowywać, o które chodzi przede wszystkim. I Pan Jezus wymienia mu przykazania dekalogu, ale uwaga, wymienia mu przykazania dekalogu z tak zwanej drugiej tablicy, które brzmią: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę i tak dalej. A on mówi, wszystko to zachowałem. Wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Nie mówi prawdy, nie zna siebie. Bo te przykazania z drugiej tablicy można zachowywać naprawdę tylko wtedy, jeśli zachowuje się przykazania z pierwszej tablicy. A to są te pierwsze trzy. Nie będziesz miał innych bogów przede mną, nie będziesz używał mojego imienia do czczych rzeczy dla swoich potrzeb, dla swoich wyobrażeń. I zachowuj dzień święty, to znaczy stawiaj mnie na pierwszym miejscu. Niech jeden dzień w tygodniu będzie taki, gdzie tylko ja będę najważniejszy. Cała reszta to ma być zdeklarowany dzień, w którym wyraźnie widać, że Bóg jest na pierwszym miejscu, że nie robię nic innego poza tym, co konieczne, aby resztę czasu poświęcić Panu Bogu i swojemu powołaniu. I Pan Jezus nie pyta go o te pierwsze trzy przykazania, bo pewnie by skłamał jeszcze bardziej i powiedział, że je też zachowuje. Tylko go pyta w pewien sposób, powiedzielibyśmy sprytny, aby go podejść, aby on nie skłamał, aby nie wszedł, jak mówiłem, w jeszcze większe kłamstwo. I mówi, jeśli chcesz być doskonały, idź sprzedaj, co posiadasz, rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, potem przyjdź i chodź za mną. A on spochmurniał, zasmucił się, bo miał wiele posiadłości. Zobaczył, że nie zachowuje tych pierwszych trzech przykazań z pierwszej tablicy, że Pan Bóg wcale nie jest najważniejszy w jego życiu, że tak naprawdę najważniejsze nie jest jego powołanie, to do czego Bóg go wzywa w Jezusie Chrystusie. Najważniejsze jest to, co posiada, jego bezpieczeństwo, nie to bezpieczeństwo, które daje Bóg. Odchodzi zasmucony, tak jak ci Żydzi za każdym razem, kiedy odchodzili od Pana Boga i stawiali na pierwszym miejscu Baale i swoją przyjemność, byli za każdym razem zasmuceni, bo Pan Bóg dawał im doświadczyć skutków ich bałwochwalstwa. Tak samo i on. Odszedł zasmucony, poznał prawdę o sobie. Nie wiemy, jak potoczyło się dalej jego życie. Może się nawrócił, może Wrócił do Jezusa i już nie mówił tak jak na początku, że jest prawie doskonały, że wszystkie przykazania zachowuje tylko tak jak Piotr, święty Piotr. Mówi: Panie, jestem grzesznikiem, ratuj mnie, pomóż mi. Bez Ciebie nie mogę być doskonały, bez Ciebie nie mogę mieć życia wiecznego. Ty jesteś najważniejszy. Pójdę za Tobą. Amen.